Elite Eight to pierwsza edycja e, ośmioosobowego turnieju na zaproszenie. Idea była taka, żeby akurat w tej edycji zgromadzić e, topowe polskie zawodniczki kategorii do pięćdziesięciu ośmiu kilo. Walczyły dziewczyny z purpurowymi, brązowymi pasami, ale na zasadach brązowych pasów. E, Główną nagrodą był tysiąc złotych, e, za drugie miejsce e, nagroda wynosiła pięćset i dwa trzecie miejsca po dwieście złotych. Oprócz tego nagrody rzeczowe ufundowała firma Ground Game.
Zwyciężczynią została Alicja Stypułkowska, drugie miejsce zajęła Marysia Barna, a na trzecim znalazły się Karolina Pych i Zuzanna Kowalska.
E, Dziewczyny pokazały naprawdę bardzo wysokiej klasy jiu-jitsu. Myślę, że publiczności się podobała. Pomysł był taki, ponieważ organizujemy to przy okazji zawodów dla dzieci, żeby pokazać też e, e, łagodniejszą e, stronę jiu-jitsu, czyli niekoniecznie brzydkich e, facetów z kalafiorami, tylko dziewczyny, które mają bardzo wysoki poziom techniczny i, i dały super walkę.